Się chujowo grało, no bo zamazujesz sobie obraz.
Mm. No nie da się, no.
A tak? Jest spoko.
GT Racing, tak?
GT Racing 2, no. Z padem to jest kurwa wyjebana gierka.
A bez pada?
Bez pada, no też fajne, ale kurwa. No, lepiej się na padzie gra. Kurwa, mi dopalimy, mam sobie słabe auto.
No i tak przegrałeś nawet na padzie.
Bo mam niestuningowane, oni mają lepsze fury.
No nie liczy się fura, liczy się kierowca.
To czekaj, patrz.
Bo po prostu może przestań jeździć BMW, weź sobie jakiegoś Fiata.
Weź sobie Opla jakiegoś.
Opla albo Fiata.
<laughs> Opel Kadett.
BMW nie ma szans.
<laughs> Ja miałem Opla Kadett.
O, weź sobie właśnie Alfa Romeo, no.
Nie, nie chcę, Renault Clio wolę.
Renault Clio, no, francuskie auta.
Francuskie, ale ten to akurat fajny potworek jest.
Albo...
Muszę go sobie ściągnąć, tak?
A, neta muszę mieć włączonego. Łącz się z tym netem.
Okej, działa.
Zrobiliście ten test tego range'u?